Dzisiaj chyba nam się uda nagrać dwa odcinki naraz i to jest hit. Bo kiedyś już tak sobie mówiliśmy, no tak trzeba robić, nie? Żeby później nie gonić siebie i tam łapać i w ogóle tych naszych czasów, które są trochę takie no, ograniczone.
Więc chcielibyśmy powiedzieć też, że mamy więcej trochę wersji ubrań, aniżeli jedna. <laughs> Tak zawsze Szóstak mówi to. Ja po prostu kupię kilka t-shirtów, ale też nagrywam kilka odcinków naraz jednego dnia.
Ej, Michał tak ma, wiesz?
Który?
No, który tutaj był.
No, trzy koszulki z Archaniołem.
Dokładnie tak, wiesz? I tam <laughs> kiedyś w Arce tak, myślę, że Michał się nie obrazi, że o tym powiem, ale w Arce tak w pewnym momencie ktoś tak właśnie mówi, ej, a masz jakieś inne koszulki? Mówię, nie, to jest po prostu ta sama, tylko że mam ich kilka wersji, nie? Znaczy nie, to jest ta sama wersja, tylko kilka egzemplarzy. Okej, dobra. <laughs> Dzień dobry.
Szczęść Boże.
Witamy serdecznie. Bóg zapłać.
<laughs> Tak.
Słuchajcie, po tym odcinku o ekumenizmie, ale się zaciąłem, o ekumenizmie chcielibyśmy trochę wrócić do tematu ojcostwa, ale dzisiaj w takim innym kontekście. Chcielibyśmy porozmawiać o tym, jakim ojcem jest dla nas Bóg. I w ogóle, czy jest ojcem.
Czy jest Ojcem dla nas?
Tak.
Bo to, że jest, to jest biblijna, obiektywna prawda. Ale czy jest dla nas?
I plan jest taki, żebyśmy trochę sięgnęli do swoich świadectw. Czyli żebyśmy trochę mogli powiedzieć, jak to jest u nas po prostu. Michał, zaczynasz?
To znaczy ja od razu powiem tak, że to nie było nigdy tak, że Bóg dla mnie był jakimś tam, wiesz, policjantem, który mnie tam ściga i tak dalej. Ale ja po prostu o tym nie myślałem. Ja
Mhm.
tożsamość Boga odkryłem, jako Ojca odkryłem, no gdy zacząłem tak chyba na poważnie studiować Pismo Święte. Bo jak Jezus głosi Ojca i Go pokazuje, no to nas prowadzi nas przez przypowieści, potem już do bezpośredniego mówienia o Nim jako o Abbie, czyli o tatusiu wręcz, nie? Czyli troskliwym, kochającym bezwarunkowo tacie.
Mhm. Tak, tak.
Nie? I to jest dla mnie pierwsze imię Boga. Nie? Że Bóg jest troszczącym się, kochającym nieskończenie i bezwarunkowo tatusiem. Nie? Wiem, że to tak dziwnie brzmi z ust księdza i z ust mężczyzny, ale no ja nie potrafię myśleć inaczej o Bogu. Czasem oczywiście, czasem niestety, jak wpadam w grzech, to taka kalka jakaś jakby wpada w głowę, że może jednak nie.
Tak.
Że jednak nie. I potem muszę się szybko, szybko jednak biec właśnie do Słowa Bożego, które mówi, ej, nic się nie zmieniło. Ty się po prostu umorsałeś, ty po prostu upadłeś.
Mhm.
I mam taki obraz w ogóle, jak zgrzeszę, że Bóg bierze na kolana i tam, albo wiesz, tą ranę opatruje, albo wiesz, to ten brud po prostu strzepuje i mówi, chodź, pójdziemy dalej, nie? Nie zatrzymujemy się nad tym, nie? I to jest dla mnie jedno z największych odkryć w moim życiu, które daje taką wolność i taki pokój, że nie można jakby wypaść już z rąk Boga, nie?
Mm.
Nawet jeśli ja zgrzeszę, nawet ja tam bym straszne rzeczy zrobił, to on nie przestanie być ojcem, nie? Tylko się nie da, nie da, nie da.
Tak, on się nie wyrzeknie tego, nie?
Tak, tak.
Ja mogę w to zwątpić, mogę odejść i może mi się to nie mieścić w głowie, że ktoś jeszcze może mnie przyjąć, nie? I tak chyba działa w ogóle grzech. To jest ciekawe, że od razu nawiązałeś do tego, bo ja sobie myślę, że tak. Że myślę, że wiele jakby takich mechanizmów, które mi przeszkadzały patrzeć na Boga jak na ojca, jak na tatę, jak na Abbę, to były związane też z grzechem.
Mhm.
Bo to tak faktycznie, tak jak mówisz, taka klapka, taki filtr się włącza, który podpowiada, nie zasługujesz na jego miłość, nie? W ogóle z czym do ludzi, nie?
To znaczy, to są pierwsze karty Biblii. To jest jakby od razu Bóg stwarza, Bóg no, niesamowicie się angażuje w stworzenie, wprowadza ludzi w taką intymność i grzech to wszystko psuje do tego stopnia, że ludzie wstydzą się, nie?
Tak. Chowają się.
Chowają się i mówią, nie, nie, bo zgrzeszyłem się i wiem, że jestem nagi, nie?
Chowają się przed nim, nie? Tak.
A potem to wszystko po prostu się jeszcze rozpędza, ale z drugiej strony rozpędza się dzieło ratowania tego człowieka. I ta przypowieść, no bo w ogóle to, co mówisz, to jest przypowieść czystej postaci o Ojcu Miłosiernym, bo tak lubię patrzeć na to, nie?
Tak, ja też tak lubię patrzeć, no. Tak to nazywam.
Bo syn marnotrawny co? No on się gubi, on odchodzi, marnotrawi majątek, ale że już...
I myśli o sobie, że już koniec, co najwyżej będzie najemnikiem. Nie? Czyli jemu się nie mieści w głowie, że jest jeszcze synem. Że tak naprawdę sam się trochę wyklucza. Nie? A z drugiej strony tak nie jest. Jakby dla ojca cały czas jest synem i to się dopiero okazuje, kiedy on wraca, nie?
Zresztą Jezus to mówi precyzyjnie, wkładając te słowa w usta Ojca Miłosiernego, moje dziecko, gdy ten wraca jako marnotrawny syn.
Mm.
Moje dziecko. Przecież nie?
Patrz, no to nie zwróciłem uwagi.
Ten syn był ten mój syn był umarły, a znów żyje, trzeba się cieszyć i ucztować, ale tak samo ojciec mówi tego syna starszego, dziecko moje.
Tak.
Nie? Czyli on traktuje tak samo tych dwóch synów, nie? Czy był cały czas przy nim i wiernie tam pracował, chociaż miał tam nieporządek w sercu, okazało się.
I też był po części oddzielony.
Tak, tak, tak.
Nawet jeśli nie geograficznie, to był oddzielony wewnętrznie, nie?
No i był w konflikcie okazało się ze swoim bratem, bo tam była zazdrość i jakieś wąty, nie?
Tak. Tak.
Do brata. Czyli połamane patrzenie na swojego ojca, obaj mieli, nie?
Tak.
W tej przypowieści. No to jest w ogóle...
I tego, i tego trzeba było leczyć, nie?
Temat to jest chyba fundamentalny w chrześcijaństwie, bo jeśli nie mamy dobrze ukształtowanego obrazu Boga, no to rzutuje potem na modlitwę, na wychodzenie z grzechu, to rzutuje właśnie na spojrzenie na naszych braci. Ostatnio chociaż mówiliśmy o protestantach, o Żydach, o muzułmanach. Nie? Jeśli my w Bogu nie mamy Ojca, no to na nich nie będziemy patrzeć jak na braci. Nie? To wszystko, myślę, że to rzutuje potem na każdą inną rzeczywistość w naszym życiu. Nie?
No muszę ci powiedzieć, że tak mądrze gadasz dzisiaj.
Ja się nauczyłem trochę. <laughs> Poczytałem. Nie, żartuję.
Poczytałem. <laughs> Tu mam taką ściągę. Nie, nie. Znaczy to ja powiem ci, że u mnie tak nie do końca było, wiesz? Bo zacząłeś mówić o tym, że w sumie u ciebie jakby ten temat nie był do końca obecny, ale nigdy nie było tak, że Bóg był policjantem. U mnie czasami był, wiesz? Takim, trochę takim sędzią. To znaczy nawet bym nie powiedział sędzią, tylko kimś, kto bardzo zwraca uwagę, tak skrupulatnie na mój błąd. I jeżeli... Ja miałem taki obraz miłości warunkowej. Czyli z jednej strony przyjmowałem i słyszałem to, tak, Bóg kocha, nie? Bóg kocha, ale jednocześnie i no kurczę, nie, mimo wszystko nie wiem, czy to nie było trochę związane z jednak nie zawsze dobrym przekazem, który otrzymywałem, no też w kościele, nie? Ale to nie chcę teraz mówić, że to wszystko ich wina, nie? Tylko tam jest mnóstwo czynników.
To się składa na to, nie?
Składa się, nie? Też psychologiczne pewne tematy, moja osobowość, nie?
Homilie, katecheza, rodzice, osobowość.
Także wiele rzeczy się na to składa. Natomiast u mnie w pewnym momencie się wytworzył taki obraz Boga, na którego miłość muszę zasłużyć i na którego miłość mogę zasłużyć tylko będąc idealnym moralnie, perfekcyjnym moralnie, nie? Co było paskudnym paliwem, znaczy no bardzo dużym paliwem dla moich skrupułów. Nie? I ja w pewnym momencie złapałem takie coś, jak skrupuły, to jeszcze było tak trochę w okresie dojrzewania, więc wiecie, tam wszystko się działo. I tam jeszcze się w ogóle nasłuchałem. Mówię o tym trochę, zresztą na lekcjach też o tym czasem mówię. Mówię o tym trochę dlatego, że wiem, że można bardzo cierpieć przez to, że niektóre się rzeczy usłyszy w kościele, nie w odpowiednim momencie, być może nie zawsze w odpowiednim, nie wiem, stanie psychicznym i tak dalej.
Tak, kondycji, nie?
Nie? W odpowiedniej kondycji i ktoś może nawet tego nie być świadomym, no ale u mnie akurat tak się zadziało. Nie mam już teraz tam jakoś do nikogo pretensji, myślę, że parę rzeczy też przebaczyłem, ale u mnie się tak zadziało, że jako młody człowiek z jednej strony miałem skłonność do tych skrupułów, a z drugiej strony ktoś tam gdzieś tam opowiadał jakieś historie o opętaniach.
Aha.
Ja w pewnym momencie zapytałem się jednego księdza, nie, no to co jest jakby receptą na to opętanie, w sensie, żeby nie być opętanym, nie? I tak myślałem o tym bardzo, bardzo tak, że za chwilę no, może się zdarzyć, że w ogóle każdy może być opętany, nie? I tam już się lęk wytwarzał. I ten ksiądz mi powiedział skądinąd prawdziwie, ale Możliwe, że w tym danym momencie po prostu to zrobiło sieczkę, bo on mi mówi, no po prostu trzeba żyć w stanie łaski uświęcającej, nie? A ja mówię sobie, no to teraz, o Boże, tylko żeby wiesz, żeby tam nie było jakiegoś grzechu, który spowoduje, że nie żyję w stanie łaski uświęcającej. Więc to było takie, ojejku, no krzywdę sobie robiłem, nie? Nawet sam o tym nie wiedząc w jakimś sensie. I to na pewno rzutowało, to znaczy to było powiązane też z tym obrazem Boga, który nie tyle mi pomaga żyć w stanie łaski uświęcającej, jak dzisiaj myślę, tylko wymaga, żebym żył i to ja muszę swoimi siłami zrobić wszystko, żeby non-stop, zawsze, idealnie w ogóle tam żyć super.
Tylko czeka, żebyś żył. Wymaga i czeka, tak.
Bo tu nawet nie chodziło, że w stanie łaski uświęcającej, no bo to no, okej, nie? To jest jakby normalne, my tego chcemy w chrześcijaństwie, ale to było takie myślenie, że o nie, a jeżeli tam jednak to spowoduje, że nie będę już w stanie łaski uświęcającej i tak skrupuły działają, nie? No po prostu kopią, kopią, kopią nieskończoność.
Ja bym chciał powiedzieć, że trzeba strasznie uważać na coś takiego, o czym opowiedział Grzesiu. I dla mnie największym odkryciem w moim życiu było odkrycie, że to nie jest właśnie tak, nie? Że Bóg wymaga i czeka, że teraz ja się tutaj uporządkuję, nie? Samo wydoskonalę i gotowca mu przyniosę w postaci świętego życia, świętość pomylona z moralnością, tak?
Dokładnie, doskonałą jakąś taką.
Tylko jest odwrotnie, to znaczy Bóg idzie do grzesznego człowieka, szuka go, jak pasterz pogubioną owcę, żeby znaleźć, opatrzyć, nie?
Wypełnia tę osobę łaską i ta łaska powoduje, że ja nie grzeszę.
Tak. I że ja jestem właśnie zdolny do pięknego życia, nie? Słuchajcie, to jest wszędzie pokazane w Kościele, ale moim zdaniem na poziomie biblijnym i magisterium Kościoła niestety coś takiego się podziało w Kościele, że my odwróciliśmy tę kolejność. Ja często o tym mówię. I to widać, to o czym dzisiaj mówimy, widać, przepięknie widać u świętego Pawła.
Mhm.
Paweł swoje listy pisał tak, że były zasadniczo dwie części. Pierwsza część to była część dogmatyczna, a druga część to była tak zwana pareneza, część parenetyczna, dotycząca moralnego życia, obyczajów, wspólnoty życia, organizacji tej wspólnoty itd.
Czyli pouczenia.
Pierwsza część zawsze mówi, to jest dobra nowina. Bóg jest miłością, Bóg cię zbawił w Chrystusie, On za ciebie umarł, On jest miłosierny, On jest zawsze gotowy, aby ci pomóc. On chce cię obdarzyć swym błogosławieństwem bezwarunkowo. Nie? I Paweł zawsze mówi, głosi, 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 a potem mówi, jeśli to przyjmiesz, to cię zacznie zmieniać też zewnętrznie, to cię uzdolni do życia też takiego na zewnątrz, moralnego. I też z tym jest powiązane pewne wymagania. Ewangelia jest też wymagającym słowem, nie?
Tak, jest konkretna, nie?
Ale to jest konkret, który on wpłynie na twoje życie, nie? To nie jest odwrotnie. Niestety my to poprzestawialiśmy, nie? I niestety przez takie, moim zdaniem, pewnie styl czasem głoszenia, Czy pewnego funkcjonowania też odnośnie sakramentów czasem też, nie? No, na przykład protestanci do nas mają wiele zarzutów, nie? Że no, tak głosicie, tak przedstawiacie Boga. To nieprawda, nie? Bo jak się głęboko zajrzymy do Pisma Świętego i do Magisterium Kościoła, to tam znajdziemy właśnie tę prawidłową wersję, nie? Niestety my ją trochę obróciliśmy czasem, nie? I z tym mamy ogrom problemu, no bo z tego biorą się lęki, z tego biorą się po prostu moralizatorstwa i
Ja bym powiedział, że z tego się bierze ateizm.
No tak.
No bo jeżeli... Ja miałem w pewnym momencie taki wybór.
W imię czego ja mam się starać, nie?
Słuchaj, ja miałem w pewnym momencie taki wybór i ja rozumiem ludzi, którzy po prostu no, nie wytrzymali, nie? Powiedzieli, no nie, coś tu nie gra, halo, nie? Bo jeżeli jakby już tak rodzi takie też myślenie, powoduje takie napięcie, nie? Że jeżeli ciągle masz się starać, ciągle masz się starać, a ten Bóg wydaje ci się wtedy właśnie w tym obrazie jako taki daleki, który tylko czeka i mówi, no dalej, dalej, no staraj się, nie? No co, no co, no staraj się, nie?
No, tak. Dla mnie to jest jakiś rodzaj przekleństwa wręcz, nie?
Jezus Maria, to jest straszne, to jest taki obraz w ogóle, wiesz, jakiegoś takiego bóstwa, które jest obce, jest straszne, nie?
No, no, no. Jest straszne. Tak, tak.
No i no to jest pytanie, nie? Czy gdzieś to w nas, nie wiem gdzie, w psychice, w umyśle nadal nie tkwi, nie? Czy to nie są takie tam zakamarki, które po prostu, ja powiem wprost, ja się uczę podważać tego typu myśli.
Tak, tak, tak.
To znaczy nie ufać im, nie? Jeżeli pojawi się tego typu myśl, to mówię, halo, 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 halo. To nie jest w ogóle, jakby już doświadczyłem tego, że to nie jest prawda, nie? Wiesz, jedno zdanie mam takie, które mi bardzo pomaga.
Mhm.
On jest zawsze po mojej stronie. On jest zawsze po mojej stronie.
Tak, tak.
Jeżeli w mojej głowie powstaje taka myśl, nie, znowu coś tam skopałeś, nie? Zbiorczyk źle zrobiłeś, nie? Bóg cię odrzuci teraz, nie? No to ja już jakby no wiem, od kogo pochodzą te myśli, nie? No nie na darmo ten drugi, ten zły, był nazwany oskarżycielem w Biblii, nie?
Tak, diablos.
Ja kiedyś myślałem, że Bóg oskarża, bo byłem nauczony, że sumienie, nie? No to to jest głos Boga. I tak, to prawda, ja wierzę, że jakoś Bóg może mówić przez sumienie, ale przez dobrze ukształtowane sumienie. A jeżeli mamy sumienie na przykład zbyt wrażliwe, tam jakieś zbyt wąskie, nie? Czy ze skrupułami, czy jakieś inne, tam mogą być to różne typy. I tam coś po prostu nie do końca gra. I nakłada się na to jakieś tam jeszcze doświadczenie, coś ktoś ci nagadał, nie? Coś ktoś powiedział, no to wtedy ten głos, który oskarża, to nie jest głos Boga, ewidentnie nie, nie? To trzeba jasno <laughs> powiedzieć. Więc ja się trochę cieszę, że to sam jakby na sobie przerobiłem i dzisiaj mówię o tym dzieciom, nie? Mówię o tej młodzieży na katechezie, nie?
Oczywiście, tak, tak. Oczywiście Bóg wzywa też do nawrócenia, nie? Bóg przychodzi, to jest jasny, mocny głos, kiedy nawet miniona tam niedziela, trzecia niedziela zwykła, Jezus zaczyna swoją publiczną działalność i mówi, bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię.
Tak, oczywiście.
Nie, nawróć się, nawróć się człowieku, bo zginiesz, nie? Bo się oddalisz. Bóg walczy o to i czasem mówi mocno też. Ja doświadczyłem też takiego wołania Boga, nie?
Ale to nie jest ten, który oskarża, nie? Ja was proszę bardzo, żeby się leczyć z takiego niedobrego, chorego obrazu Boga, nie?
Skutek, nie? Skutek jest ważny, taki będzie.
Który jest jakimś oskarżycielem, który jest jakimś gnębicielem. I broń Boże, żeby nie serwować dzieciom takich tekstów w stylu Bozinka widzi, Bozinka pokaże, nie? To jest, no ja tej ludzie, nie?
Bo bądź grzeczny, bo jak nie, to pójdziesz do piekła, nie? Krzywdę można robić tak, naprawdę.
No. To jest, wiesz, a kiedyś było, mam wrażenie, że kiedyś to było dużo, nie? Po naszych domach, nie?
Tak. Było, mam wrażenie, że było bardziej obecne w takim, znaczy w ogóle w jakimś takim ogólnym przekazie, nie?
Tak.
I no trochę to się zmienia. No, pewnie nie chodzi o to, żebyśmy znowu ze skrajności w skrajność szli, nie? Bo to też nie jest tak, że Pan Bóg nie jest kumplem. No ja też mówię to młodzieży.
Tak.
To nie jest tak, że to jest nasz kumpel, nie? Ja mówię, kocha nas bezgranicznie. Chce naszego dobra, jest po mojej stronie, ale nie jest kumplem, nie? Ja potrzebuję mieć wobec niego pewną bojaźń i szacunek, nie?
My w ogóle musimy uważać, tak, my musimy, tak, bojaźń Boża, nie? Czyli to nie jest strach przed Bogiem, tylko to jest taki niesamowity szacunek, bo On jest twórcą i On nie jest człowiekiem, nie?
Tak. Szacunek, dokładnie.
To jest to właśnie ważne, żeby sobie gdzieś mieć z tyłu głowy właśnie Bóg to, bo my co? My personifikujemy Boga, nie? My patrzymy na Niego czasem przez pryzmat ludzkich cech, nie?
No tak, narzucamy mu jakieś tam...
Jezus tak, Jezus w człowieczeństwie stał się jeszcze nam bliższy, ale nie róbmy z Boga kumpla też, nie? Tak, tak.
Więc to są te różne skrajności, ale jeszcze wiesz co, do tego, co mówiłeś. No bo tak, Bóg wzywa do nawrócenia, nie? I ja potrzebuję się cały czas nawracać. Natomiast jakby ja działanie Boga rozpoznaję po skutkach, po efektach, owocach, nie? Wydaje mi się, że, i to też gdzieś usłyszałem, nie wiem, czy u jezuitów, już nie pamiętam, w każdym razie, że Bóg działa tak, że jakby prowadzi do skruchy. I prawdziwej skruchy, która nie jest związana z jakimś nieskończonym poczuciem winy i takim nurzaniem się i biczowaniem, nie?
Prawdziwej skruchy. Tak, tak.
To jest skrucha, która prowadzi do zmiany.
Tak.
Mam skruchę? Nawracam się i wychodzę na wolność, nie? I po prostu no, zmieniam coś, nie?
I przeżywam to pozytywnie.
I przeżywam to pozytywnie, bo to mi daje wolność, to mi daje, tak jest, nie?
Nie? Uskrzydla, tak, tak.
To mi daje tę przestrzeń, te łzy mogą się pojawić, ale one wprowadzają oczyszczenie. Natomiast oskarżanie tego drugiego prowadzi do pognębienia, nie?
Do rozpaczy, beznadziei, rozpaczy, tak.
Do zatrzymania na sobie samym, też na utwierdzaniu, czy na tym, że ten obraz Boga, on się nam wtedy tak właśnie zasklepia w takim myśleniu, no nie chcę twojego dobra. Tak naprawdę to była podstawa pierwszego grzechu, nie?
Czy czasem Bóg nie powiedział tak, że...
Tak.
Nie?
On wie, że wy byście znali dobro i zło tak jak on, nie?
Tak, tak.
Czyli wąż, dokładnie tak, wąż podważył zaufanie Ewy do Boga, nie?
Oskarżył Boga. Do Boga.
I to jest to paskudne jego działanie, że właśnie ten obraz Boga możemy mieć czasami zniekształcony. Nie? Wydaje mi się, że to naprawdę, tak jak powiedziałeś, jest związane z wieloma, wieloma rzeczami. Bóg jest po mojej stronie.
I po mojej.
Po twojej też.
Tak, dzięki.
Dzięki.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku.